Cześć, nazywam się Ewa Lewańska, jestem radcą prawnym i w tym filmie chciałabym opowiedzieć o prawnych aspektach związanych z umową o pozycjonowanie strony internetowej. Obecnie prowadząc biznes, jesteśmy często zainteresowani promocją naszej strony internetowej, zwłaszcza zwiększeniem ruchu na tej stronie. Wobec tego korzystamy z usług firm zajmujących się pozycjonowaniem stron internetowych, przy czym przez pozycjonowanie rozumiem tutaj zespół działań mających zwiększyć widoczność witryny w wyszukiwarkach. Wielu przedsiębiorców po rozpoczęciu korzystania z takich usług skarży się jednak na to, że pomimo tego, że płacą, nie widzą żadnych efektów, zwłaszcza zwiększonego ruchu na swojej stronie internetowej. Z drugiej strony firma, która świadczy usługi pozycjonowania, tłumaczy, że przecież się stara, że przecież podejmuje różne działania, no ale niestety to, że efektów nie ma, to już nie jest jej wina. Wobec tego w tym filmie opowiem o tym, na co zwrócić szczególną uwagę rozpoczynając korzystanie z usług pozycjonowania, zlecając takie usługi odrębnej firmie, w szczególności na co położyć nacisk w umowie i co należy wyjaśnić na samym początku współpracy. Z jednej strony ten materiał ma służyć przedsiębiorcom, tak żeby mniej więcej wyczulić ich na pewne kwestie, jakie powinny znaleźć się w umowie i jakie powinny zostać omówione na początku współpracy, a z drugiej strony chciałabym zwrócić uwagę agencjom na te kwestie, jakie należy umówić na początku współpracy z klientem, tak żeby ograniczyć ryzyko późniejszych sporów, zwłaszcza sądowych. Zaczynamy od podstaw. Przed podpisaniem jakiejkolwiek umowy musimy zapoznać się z jej treścią. To brzmi jak coś oczywistego, ale niestety wiele osób podpisuje umowy, nie zapoznawszy się uprzednio z ich treścią, w zasadzie więc nie wiedząc, na jakich warunkach będzie prowadzona dana współpraca. Wiele firm, które zajmują się pozycjonowaniem, nie wysyła jakiejś obszernej umowy, ale przesyła tylko tak zwany formularz zamówienia, który ma jedną stronę, są w nim wyszczególnione najistotniejsze warunki współpracy oraz znajduje się taka klauzula, że zamawiający oświadcza, że zapoznał się z regulaminem i akceptuje jego treść. Regulamin ten stanowi załącznik do tego formularza zamówienia. Co w takiej sytuacji? Koniecznie zapoznajemy się z tym regulaminem i sprawdzamy jego postanowienia. Dlaczego? Ponieważ często w tym regulaminie znajdują się niekorzystne dla nas postanowienia. Co jeśli znajdziemy w umowie bądź w regulaminie niekorzystne postanowienia, które chcielibyśmy zmienić? Zwracamy się do drugiej strony z prośbą o zmianę treści tych postanowień. A co jeśli druga strona odmawia zmiany umowy, tłumacząc na przykład, że w praktyce ich praca wygląda zupełnie inaczej niż jest to wskazane w umowie i żeby się tym nie przejmować?
Otóż powinniśmy się tym martwić i rozważmy, czy chcemy współpracować z tą firmą na warunkach określonych w umowie, ponieważ to te warunki w razie ewentualnego sporu mogą się okazać dla nas wiążące. Kluczowe w dobrej współpracy z firmą świadczącą usługi pozycjonowania jest określenie, czy rozliczacie się za należytą staranność, czy za efekt. Jest to jedna z najistotniejszych kwestii i niestety często na początku nie jest ustalona, w związku z czym prowadzi to do licznych sporów sądowych. Wobec tego, czym się różnią te pojęcia? Jeżeli chodzi o należytą staranność, oznacza to, że firma świadcząca usługi pozycjonowania stron internetowych powinna działać w sposób zgodny z umową, zgodny ze sztuką, zgodny ze swoją wiedzą i doświadczeniem i jeżeli podejmuje takie działania, to nawet jeżeli nie widzisz efektów jej starań, należy jej się wynagrodzenie. W takiej umowie dobrze określić jednoznacznie, że jest to umowa starannego działania. Możliwy jest również inny wariant, gdzie zakładamy osiągnięcie określonego wyniku przez firmę świadczącą usługi pozycjonowania stron internetowych. Chodzi tutaj o określenie efektów, które taka firma ma osiągnąć. Zazwyczaj podaje się to w taki sposób, że mówimy, jaką pozycję ma zajmować strona w wyszukiwarce po wpisaniu określonej frazy, na przykład w pierwszej trójce, w pierwszej piątce czy w pierwszej dziesiątce wyników. Pamiętaj jednak o tym, że większość firm, które świadczą usługi pozycjonowania, rozlicza się na podstawie scenariusza należytej staranności. Wiąże się to przede wszystkim z tym, że taka firma nie jest jedynym podmiotem odpowiedzialnym za określony wynik i na określoną pozycję strony w wyszukiwarce wpływa wiele czynników, w tym niezależnych od firmy świadczącej takie usługi. Dotyczy to zwłaszcza tych najpopularniejszych słów kluczowych. Oczywiście są firmy, które przyjmą na siebie odpowiedzialność za wynik, a są też firmy, które świadczą usługi pozycjonowania w oparciu o wariant hybrydowy, gdzie mamy jakąś stałą, określoną kwotę, jakiś ryczałt, a do tego można mówić o takim success fee, czyli dodatkowym wynagrodzeniu za osiągnięcie określonych wyników. Kolejną istotną kwestią jest ustalenie w umowie, kto i w jaki sposób będzie sprawował nadzór nad jej prawidłowym wykonaniem. O ile na początku współpracy zwykle wszystko wygląda świetnie, to każdy z nas lubi mieć takie poczucie, że płaci za dobrze wykonaną pracę. W związku z tym dobrze w umowie ustalić, kto i w jaki sposób będzie weryfikował, czy firma świadcząca usługi pozycjonowania świadczy te usługi w sposób należyty. Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że firma świadcząca usługi pozycjonowania przesyła okresowe raporty.
Dobrze na początku współpracy ustalić, jak często te raporty będą przesyłane oraz jaka będzie ich zawartość. Dobrze też poprosić o przykładowy raport. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ często zdarza się, że klienci otrzymują raporty, z których niczego nie rozumieją. O ile określone wykresy będą czytelne dla pozycjonera, to dla klienta już niekoniecznie. Są oczywiście na rynku firmy, które przysyłają piękne, dopracowane raporty, w których widać nie tylko określone wskaźniki, ale również i podsumowanie określonych prac, określonych efektów pozycjonowania. Dobrze więc ustalić na początku współpracy, na czym nam zależy, za co jesteśmy skłonni zapłacić i wpisać to do umowy. Warto też wspomnieć, że są na rynku agencje, które poza takimi okresowymi raportami udostępniają klientowi narzędzia, w których klient może na bieżąco podglądać, jak wyglądają efekty pozycjonowania. Kolejna ważna kwestia, często niestety ignorowana na początku współpracy, jest to ustalenie, na jak długi okres zawieramy określoną umowę. Często bowiem, tak jak to w życiu bywa, dana współpraca przestaje nam się podobać i chcielibyśmy ją zakończyć. Wielu przedsiębiorców, którzy korzystają z usług firm świadczących usługi pozycjonowania, jest zdziwionych, widząc, że ich umowa została przez nich zawarta na czas określony bądź na czas nieokreślony, ale z bardzo długim, kilkumiesięcznym okresem wypowiedzenia. Z czego to wynika? Otóż zazwyczaj agencje, firmy świadczące usługi pozycjonowania tłumaczą, że efekty ich działań widać dopiero po kilku miesiącach i jest to oczywiście całkowicie uzasadnione. Wobec tego przed rozpoczęciem współpracy z taką firmą ustal, jak długiego mniej więcej oczywiście czasu potrzeba, żebyś zobaczył efekty działań takiej firmy i ustalcie w taki sposób czas trwania umowy bądź okres jej wypowiedzenia, żeby był on korzystny i bezpieczny dla obu stron. Być może warto rozważyć wprowadzenie takiej konstrukcji, że umowa będzie zawarta na czas nieokreślony i będzie można ją wypowiedzieć z jakimś krótkim okresem wypowiedzenia, na przykład miesięcznym, ale dopiero po upływie określonego czasu, na przykład po pół roku. Kolejna kwestia związana z zawarciem umowy o pozycjonowanie stron internetowych wiąże się z tym, że firma świadcząca usługi będzie potrzebowała od Ciebie szeregu informacji i danych, z których podstawowe to dane dostępowe do CMS, serwera FTP czy kont Google Analytics, Google Search Console.
Takie dane dostępowe będziesz tej firmie musiał przekazać, wobec czego w umowie dobrze określić, kiedy to nastąpi i w jaki sposób. Ponadto dobre agencje świadczące usługi pozycjonowania będą zainteresowane tym, jakie masz cele, jakie są Twoje założenia biznesowe, na czym Ci przede wszystkim zależy, czy chodzi o zwiększenie ruchu na witrynie, czy na sprzedaży konkretnych produktów z Twojej oferty. Te wszystkie informacje będziesz mógł takiej firmie przekazać. Z uwagi na to, że są to Twoje informacje i są one dla Ciebie bardzo ważne, a część to informacje poufne, takie jak hasła dostępowe, powinieneś zadbać, żeby w umowie znalazło się zobowiązanie firmy świadczącej usługi pozycjonowania do zachowania w poufności tych danych oraz do wykorzystania ich wyłącznie w celach określonych w umowie. W wielu umowach dotyczących pozycjonowania stron internetowych można natknąć się na klauzule ograniczające odpowiedzialność firmy świadczącej takie usługi. Na przykład firma odpowiada wyłącznie za szkody rzeczywiste i tutaj odpowiedzialność też może być ograniczona do określonego limitu, a odpowiedzialność za utracone korzyści jest wyłączona. Jest to oczywiście korzystna sytuacja dla firmy świadczącej usługi pozycjonowania stron internetowych, ale niekorzystna dla klienta, dla takiej firmy. Dlaczego? Bowiem przykładowo, jeżeli w wyniku błędu firmy świadczącej usługi pozycjonowania Google nałoży na Twoją witrynę karę, na przykład filtr albo ban, co spowoduje ograniczenie widoczności Twojej witryny w wyszukiwarce, w konsekwencji przychody Twojej firmy spadną, no bo ktoś, kto chciał wyszukać określony produkt, nie natknie się na Twoją witrynę w internecie, to Twoja sytuacja będzie niekorzystna, bowiem nie będziesz mógł dochodzić od określonej firmy odszkodowania przewyższającego te limity określone w umowie. Od tej sytuacji są oczywiście wyjątki, jednak nie dotyczą one każdego przypadku, dlatego warto zwrócić na to szczególną uwagę i przede wszystkim wiedzieć o tym, że takie postanowienia mogą znaleźć się w umowie, a to, czy w jakiś sposób je zmodyfikujemy, nawet dopłacając określone wynagrodzenie, to już jest kwestia naszych ustaleń z firmą. Kolejny istotny punkt dotyczy zwłaszcza osób posiadających podstawową wiedzę na temat usługi pozycjonowania strony internetowej. W takich wypadkach warto w umowie wskazać, czego oczekujemy od firmy świadczącej usługi, na przykład optymalizacji kodu na naszej stronie internetowej czy publikowania wartościowych, unikatowych tekstów.
Z drugiej strony warto zaznaczyć, jakie praktyki będziemy uważali za niedozwolone, czyli bezwzględnie zakazane. Część osób chciałoby na przykład uniknąć takich kontrowersyjnych praktyk jak korzystanie z systemów wymiany linków. Warto to w umowie konkretnie opisać, konkretnie wskazać, tak żeby po prostu obie strony miały świadomość tego, jak ta współpraca ma się kształtować. Kolejny obowiązkowy punkt w umowie to określenie wyszukiwarki, której ta umowa dotyczy. W umowie warto również wskazać osoby odpowiedzialne za wykonywanie tej umowy po obu stronach. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie nam namierzyć człowieka, który posiada wiedzę o naszej umowie, wie, jakie usługi powinny być świadczone na naszą rzecz. Będziemy mieli jego dane kontaktowe, na przykład telefon czy mail i w razie czego, w razie jakichkolwiek wątpliwości będziemy mogli kontaktować się właśnie z tą osobą po drugiej stronie. W umowie dobrze też jest określić, co stanie się z linkami pozyskanymi do naszej strony internetowej w momencie, kiedy ta umowa wygaśnie bądź zostanie rozwiązana. Wiele firm świadczących usługi pozycjonowania odpina linki ze swojego zaplecza w momencie, kiedy dana umowa wygaśnie bądź zostanie rozwiązana, co oczywiście wynika z tego, że utrzymanie takich linków wiąże się z określonymi kosztami. Jeżeli jednak coś innego będzie wpisane w umowie, to będziemy mieli pewność, że przez ten okres wyraźnie sprecyzowany te linki jeszcze pozostaną. Oczywiście ma to wpływ na widoczność naszej strony internetowej, ponieważ odpięcie linków przez firmę świadczącą usługi pozycjonowania prawdopodobnie w perspektywie czasu będzie wiązało się ze spadkiem widoczności naszej witryny. W umowie można oczywiście określić szereg innych postanowień, ale w mojej ocenie są to te najistotniejsze. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, jakieś pytania, nie jesteś pewien, czy Twoja umowa dobrze zabezpiecza Twoje interesy, skontaktuj się z nami. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie filmiku i mam nadzieję do zobaczenia.